Mocą Ducha Świętego. Niech odejdzie wszelka depresja, duch niemocy, fałszywego krzyża w imieniu Jezusa. Duchu Święty, odnów nas, każdą komórkę naszego ciała. Odnów naszą duszę, odnów naszego ducha. Jezu Chryste, przyjmujemy Twoją moc uzdrowienia. Jezu Chryste, dziękujemy Ci za wszystko. Bądź błogosławiony. Chwała Ci i za wszystkie łaski tego wieczoru. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.